Siema, PatAndSon jestem i witam Cię serdecznie w serii Minecraft na pauzie, ciąg dalszy zwiedzania kopalni. Właśnie dotarłem do miejsca, w którym rozeszliśmy się, zakończyliśmy poprzedni odcinek, o nie tu, tylko tu. E, wszystko co tam za nami, za nami, za nami, z tyłu, to wszystko wykopałem, e, się poopróżniałem, powynosiłem. Plecak mam pusty, ponieważ jeżeli śledziłeś poprzedni odcineczek, to wiesz, że w poprzednim odcineczku załadowaliśmy plecak do pełna. A teraz nic, tylko świeczki w dłoń i przed siebie. Eee, bo tu końca nie widać tej kopalni. Aha, tu jest koniec. Okej. Ja tu nie sprawdzałem, nie spoilerowałem, to może ja to sobie później okopię poza odcinkiem, już mam oświetlone. Cudów mi się tam dziać nie powinno respić. Eee, no i co? I lecimy dalej. Kolejne, się zastanawiałem, czy będzie to na la, la, timelapse, czy, czy będzie to jednak nagrywka. W ostateczności postanowiłem porozmawiać trochę, pomówić do ciebie, pokazać, jak to wygląda z mojej strony. Aha, a co to za dziwne dźwięki? O, tu jeszcze mamy też żelazo. I co? Przed siebie. Koniec. Ale dziwne dźwięki dodali do tego Minecrafta. Co to teraz? Wózki takie jeżdżące jakieś? Straszące? Koniec. No dobra, wedle zapowiedzi ee, szybkie cięcie, mam zajęcie, wykopuję wszystko, co tu jest i wychodzę do miejsca, gdzie już można zwiedzać dalej. No i dobra, mamy to, mamy już koniec, co miałem, wykopałem, e, więc tunel zamykamy, tam już nic ciekawego nie ma, idziemy teraz na dół, idziemy na dół zwiedzać dalej, bo tu też jakiś tunel jest. Zobaczymy jaki. Co? Gdzie ja jestem? O, tu jest koniec.
A ty, drogi przyjacielu mój, jeżeli mnie oglądasz, to subnij kanał, kliknij tego czerwonego przyciska i bądź ze mną. Pozostań ze mną, dzwoneczkuj. A ja zrobię znowu szybkie cięcie i wykopię, wykonam swoje zajęcie, wykopując surowce i zbierając level, który mam już trzydziesty piąty. Ile mamy surowca? dwadzieścia trzy żelaza już mamy, sześćdziesiąt trzy węgla, trzydzieści pięć torów. No po grubości tu idziemy, po grubości. Więc ja szybko kopię i zaraz lecimy zwiedzać dalej. No i jest kolejny tunel zdobyty, wykopany, więc wychodzimy już na zewnątrz. Tu już mamy wszystko powykopywane. Mm, mamy tu wszystko pozamykane. Myślę, że tutaj też byśmy postawili brameczkę, żeby nas tutaj już nie korciło przychodzić. Tam już nie ma co szukać. Eee, ale to nic, nic. Tutaj jeszcze jest masa rzeczy do zwiedzenia, masa do zobaczenia. A mianowicie mamy tu do góry jakieś tam schody wstępne już sobie tutaj robiliśmy. O, o, o. O. Okej. Okej. Mamy kolejne tunele. Tak żeby jeszcze przypadkiem tam nie spaść. No mówiłem, żeby nie spaść. No i co teraz? Utknąłem. No i utknąłem. Ała. No mówię, że utknąłem. Mm. Więc w górę. Zjedzmy coś, bo ja już słyszę kostka. I może pójdziemy Pójdziemy tutaj najpierw. Aha. Aha.
Yy, a ja tu byłem? Czy nie byłem? A nie, ja tu nie byłem. Zamykamy tą lawę. Nie, nie, no przecież ja nie mogłem być u góry, ale te... To nie są bruki. Jak to jest teraz? Wodę też zamykamy. Aha. Okej. Oczy pająka, okej. Aha, czyli tu zatoczyliśmy kółko, okej. Ja to sobie wszystko tutaj w międzyczasie oczywiście okopię. A my idziemy dalej. No to pójdźmy. Wszyscy do pajączka. Chodź, przyjacielu, chodź. No chodź. No. Aha, masa żelaza. O, chłopaki są. Patrzcie. O, o. On wybuchnie. Tak, żeby jeszcze przy okazji do niego nie wpaść, nie? O, mamy żelazo kolejne. I w górę. Ręce do góry po energię z natury. I koniec. Dobra, ja kopię wszystko to, co znaleźliśmy. I zaraz tam przy następnym tunelu widzimy się znowu.
No i dobra, wykopałem tam oczywiście już, co miałem, więc lecimy. Kolejny ciemny tunel. Oświetlamy, zwiedzamy, e, patrzymy, gdzie co tutaj będzie. E, tutaj byłem, tu zabudowałem, od tamtej strony tu byłem, żeby nie było. Tutaj ta lawa może nam... Ła, zapłonąłem! Nie, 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 nie. Ej, ja mam wodę. O, zgasiłem się. Wkurzyłaś mnie lawa. O, następna tam leci. Kurde. Dobra. Udało się. O, świeczki się skoń... Co? sześćdziesiąt cztery świeczki wyużyłem? No nie wierzę. Aż tak to poszło? Dobra, to dawaj tu drzewo. Raz, dwa, trzy, cztery. Na pewno musi być parzysta liczba drzew. Pięć. To, co jeszcze nie spłonęło, to też zbierzemy. Dobra. Ile mamy? Osiem. Więc patyki. Ale wywaliłem tych świeczek. No ale nie da się ukryć, trochę terenu zwiedziliśmy. Eee, no i trochę węgla też pozyskaliśmy. No. Te świeczki, jakby to powiedzieć, zarabiają na siebie. Eee, tutaj oczywiście nic nie ma. Więc no pójdźmy w tą stronę może. Ale te tunele są bezkresne. A pamiętacie z poprzedniego odcineczka, jak e, likwidowaliśmy... Ui, ale się zlękłem! No bycie twoja blaszka! Przestraszyłeś mnie, gościu! Ło! O, to już dorosły był, widzę. O, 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 teraz to żem się... Dawaj go, dawaj go. Następny, cyk, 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 cyk. Dawaj go. No, trafić nie możesz. Cyk, cyk.
Cyk. Ło. Ła. Ale ich tu plumka. Ale to jest fajne, tu w tej kopalni fajnie, że mamy spawner tych tutaj lepików. Będziemy fajnie mieli te glutki. Elegancko, mi się już to podoba, ja jak najbardziej gdzieś tam będzie potrzebne, zabraknie, to wpadnę tutaj i tu na pewno sobie natworzę. Dobra, ja robię ponowne cięcie, może przyspieszenie materiału, zobaczymy co tym razem e, i lecę dalej. No i dobra, wykopaliśmy, wykopaliśmy wszystko. Czas niestety, czas jest nieubłagany. Płynie... Aha, tu jeszcze jest w kółko, dobra, to teraz tu lecimy. Płynie nieubłaganie, niebawem... O, tu, aha, tu szybko, szybki koniec, dobra, to na szybkości. Eee, będzie trzeba niedługo kończyć, ponieważ czas mojej pauzy dobiega końca. Eee, ty jak najbardziej kliknij sub, suba, mm, zostaw łapeczkę i będziemy ca nadal grać i nagrywać. Moment, tu nie ma, bo ja już... Moment, moment, moment. Zakręciłem się jak świerszcz na polanie. Dobra, tu. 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 Oczywiście materiały, tory, wszystko ja zbieram. Jedyne co tu zostaje to te drzewo. Mm. Aha, to jest to co ja stworzyłem, czyli to jest tu do wykopania. Dobra. I będziemy schodzić na dół chyba, nie? Niestety nie udało nam się tutaj na odcineczku. Mm, ponowne czterdzieści pięć minut, można powiedzieć, walki. czterdzieści pięć minut po mojej pauzy. Nie udało nam się znowu zbadać tej kopalni. E, wszystko też pewnie przez to, że ja mm, wszystko kopię. No ale e, jakby to powiedzieć, ja się nie spieszę. Mi się tutaj nie spieszy. Pauza oczywiście, e, jaką ma, musi wykonać kierowca, taka pauza jest codziennie. Ja, no można powiedzieć, prawie że codziennie rozgrywam sobie tutaj partyjkę w Minecrafta. Powolutku, pomalutku i do przodu. Mm. Więc zobaczymy jeszcze... Kurde, się tutaj skupiłem na tym żelazie. Mm, zobaczymy. O, właśnie dzwonił mój budzik, jeżeli było słychać. Eee, kończy mi się czas, niestety, czas uciekać. Tam jeszcze ciemny korytarz widzę, nieodkryty.
Słyszę gdzieś znowu plumkania jakieś. Może na szybkości. I ja myślę, że resztę tego tunelu odwiedzimy na jakimś timelapsiku? Nie! A nie, i tam jeszcze coś jest. Dobra. Eee, odwiedzimy to na jakimś szybkim timelapsiku, e, który dołączę do tego odcineczka. I po prostu e, będziemy tutaj kopać dalej. Te tunele to jest niekończąca się niestety opowieść. Wszędzie coś słychać gdzieś. Tu kolejne jakieś. Aczkolwiek tu już jest koniec. Tu jest koniec. To już jest koniec. Nie ma już nic. Tam jest kolejny tunel. Proszę bardzo. Oj, jeszcze nie trafiłem. Tu jest koniec. Dobra. Krótkie już są te tunele. Nie da się ukryć. Słychać wszystko w koło. Dźwięki bardzo różne, wzdłużne i podłużne. Słychać Endermana, jak nam się gdzieś tam respi. Koniec. Dobra. Czyli mamy odkrytą kopalnię. Nie ma to tamto. Ja już poza odcineczkiem udało się. Ja poza odcineczkiem co mam tutaj, to wykopię. A my taką piękną kopalnię w takim pięknym kanionie mamy odkrytą, wykopaną. I ja w tym momencie takim akcentem, takim momentem dziękuję Tobie za uwagę. Już w tym momencie zapraszam na kolejny odcinek, który niebawem na kanale. Wychodzimy już z podziemia, czas wyjść na zewnątrz, czas zacząć budować, tworzyć i organizować naszą wioskę. Więc kliknij suba, zostaw łapkę i do następnego, do usłyszenia, trzymaj się, cześć!